Miasta liczące powyżej 20 tysięcy mieszkańców mają obowiązek stworzenia miejskiego planu adaptacji do zmian klimatu. Racibórz właśnie wypracowuje taką strategię. W obliczu narastających wyzwań klimatycznych, takich jak nawalne deszcze, fale upałów czy susze, miasto Racibórz intensywnie pracuje nad kluczowym dokumentem strategicznym – Miejskim Planem Adaptacji do Zmian Klimatu.
Miejski Plan Adaptacji do Zmian Klimatu może być rozumiany jako dokument miejski, który obecnie jest wymagany prawnie. Każde miasto powyżej 20 tysięcy mieszkańców, w tym m.in. Racibórz, musi taki dokument przygotować, ale możemy też rozumieć to jako pewną strategię miejską, która dla określonych problemów zidentyfikowanych na terenie miasta, a dotyczą one zmiany klimatu, wymaga podjęcia pewnych działań.
I to właśnie te działania mają zostać wypracowane i zaplanowane, co będzie efektem powstającego Miejskiego Planu Adaptacji do Zmian Klimatu.
My w ramach przygotowania tego dokumentu przeprowadzamy diagnozę, jakiego typu problemy na terenie miasta występują. Te diagnozy konsultujemy z mieszkańcami, którzy też wskazują na istotne problemy, które występują na terenie miasta. I w kolejnym etapie, znowu spotykając się z młodzieżą, z mieszkańcami, z przedstawicielami Urzędu Miejskiego, staramy się znaleźć zestaw działań, które będą pomagały adaptować się miastu do skutków zmian klimatu.
Co w praktyce oznacza budowanie odporności miasta na negatywne skutki zmian klimatu. Do tej pory odbyły się 3 takie spotkania. Wzięli w nich udział głównie młodzi mieszkańcy miasta oraz urzędnicy.
Młodzież zgłosiła nam przede wszystkim problemy związane z wodą, z podtopieniami, ale również wskazała na tak zwaną miejską wyspę ciepła, także widzę, że temperatura młodzieży też doskwiera. Myślę, że to są i oczywiście też problem zieleni, także na ile ta zieleń rzeczywiście w mieście jest wystarczająca i tutaj też młodzież wskazała pewne braki, także było to bardzo owocne spotkanie.
Z punktu widzenia urzędnika, który prowadzi różne procesy administracyjne, który ma określoną już wiedzę specjalistyczną, bo część to są osoby zajmujące się na przykład kanalizacją, wodociągami, część zielenią miejską. Oni mają spojrzenie już przez pryzmat tych komórek, tych obszarów, którymi się zajmują.
Teraz jeszcze pora na mieszkańców bez ograniczeń wiekowych. Spotkanie odbędzie się w czwartek w Urban Labie o godzinie 15. Są jeszcze wolne miejsca, a aby się zapisać, zachęcamy do odwiedzenia strony internetowej miasta. Po części diagnostycznej odbędą się kolejne spotkania. Wtedy to poszczególne grupy interesariuszy będą wypracowywać sposoby na zniwelowanie skutków zmian klimatycznych.
Z racji pewnych uwarunkowań fizjograficznych i zabudowy Raciborza, to jeszcze problemy mogą wynikać z deszczy nawalnych i pojawiania się tak zwanych podtopień, czy też zalań domostw, ulic. Także tutaj i młodzież, i myślę, że teraz też się pojawiają te problemy właśnie związane z tym, że konieczne jest na przykład retencjonowanie wody. Może to być poprzez małe rozwiązania realizowane przez mieszkańców na swoich posesjach, jak również rozwiązania rozumiane jako duże inwestycje realizowane przez miasto, czyli zbiorniki retencyjne, czy to podziemne, czy powierzchniowe, które pozwalają ograniczyć tą gwałtowność spływu wód w stronę Odry, a tym samym ograniczyć właśnie te niekorzystne zjawiska.
W odniesieniu do miejskich wysp ciepła nasadzenia, nie tylko przy miejskich inwestycjach, ale także na prywatnych posesjach. Ostatecznie na podstawie wspólnej pracy powstanie dokument będący miejskim planem adaptacji.
Mówimy o pewnym długotrwałym procesie, dlatego że każde miasto musi je przygotować do tych zmian klimatu, które będą następowały w kolejnych dziesięcioleciach czy stuleciach, więc patrzymy przez pryzmat takiej strategii bardzo długofalowej. Także dzisiejsze decyzje będą tutaj determinować to, co się będzie działo za naszych czasów, za czasów właśnie tej młodzieży, która już dorośnie, jak również wnuków tamtej młodzieży, więc musimy popatrzeć na to jako taka strategia bardzo długoterminowa.
A o jej efektach przekonamy się za wiele lat. Plan dla Raciborza ma być gotowy w przyszłym roku.